Zabierz mnie do swej obory, będą gnoje i baciory,
Odrzucanie obornika, odrzucam ja Zetorem, odrzucam ja obornik, odrzucanie obornika.
Będzie
Kurde.
I nie żałuj, ja zrobię aż końce wszystkie
Dobra, dam jedynkę. O, i pyk, pyk poszło. Nie, to czekaj, ja co trochę trójką. Chuj, tam może jeszcze trójką. Pozdrawiam widzów. Nie. Zetora, bo się nakopałem, kurde mol. Gnój chciałem odrzucić i kurde coś się spierdzieliło i nie chce kurde mol działać. Sąsiad tą ładowarką i od sebeczko przyjechał, to może pójdzie.
Jeszcze trochę. Dawaj, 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 poszło, ładowarko poszło, porowo. Jakoś się udało wyjechać, chwała Bogu. Ładowarko to ładowarko, kurde, be, opór fest na przytułach, jak zawsze.